Tam może jest jakiś niepokój, tam może jest jakaś boleść, tam są osoby żyjące, za które teraz się bardzo modlimy. Kochane pociechy, bardzo myślimy o naszych mamach, już niedługo ich dzień. Myślimy o naszych tatusiach, to za miesiąc. Myślimy, żebyś spotkał się w niebie z naszymi bliskimi zmarłymi, szczególnie z tymi, którzy byli na Śremsongu, a już są tam. Z naszymi bliskimi, z moją świętej pamięci mamą i z wszystkimi naszymi bliskimi. Oddajemy Tobie nasze życie, żebyśmy go nie popsuli. Różne głosy do nas przychodzą, jak żyć, a my się wsłuchujemy w Twój. Żyj tak, by pytali Cię o Boga. I to wszystko u początku tego spotkania z cudownymi przedszkolakami, opiekunami, dyrekcją, zaproszonymi gośćmi, panią naczelnik, wszystkimi tutaj chcemy wypowiedzieć w modlitwie, której nas nauczył Jezus.